Podczas długiego weekendu na drogach w całej Polsce zginęło sześćdziesiąt sześć osób, tysiąc dwieście osiemnaście zostało rannych w dziewięćset trzydziestu ośmiu wypadkach. Policjanci zatrzymali ponad pięć tysięcy pijanych kierowców. A jak sytuacja wyglądała na drogach powiatu wejherowskiego?
Dbaliśmy nad bezpieczeństwem naszych mieszkańców powiatu oraz osób, które tutaj przybyły, żeby wypoczywać podczas tego długiego weekendu. Niemniej jednak w tym roku zatrzymaliśmy znacznie większą ilość nietrzeźwych kierowców, pomimo że wielokrotnie apelowaliśmy o rozwagę i nie wsiadanie za kierownicę pod wpływem alkoholu. No niestety kierowcy nie posłuchali naszych rad i dlatego też mamy aż dwadzieścia cztery osoby zatrzymane właśnie pod wpływem alkoholu, no i zatrzymane też przez to prawa jazdy.
W trakcie dziesięciu dni wydłużonego weekendu na naszych drogach doszło do dwóch niegroźnych wypadków drogowych oraz do trzynastu kolizji. Policjanci w tym okresie zatrzymali aż szesnastu pijanych kierowców, w tym dwóch z sądowym zakazem.
Dodatkowo ośmiu kierowców było pod wpływem mniejszym alkoholu, ale również takim kierowcom zostały zatrzymywane prawa jazdy.
W trakcie wzmożonych działań na drogach mundurowi kontrolowali także, czy dzieci są przewożone w fotelikach oraz czy kierowca i pasażerowie mają zapięte pasy bezpieczeństwa.